Mam już dość jedzenia samych słodyczy. W dodatku skończyły się cukierki. O, chyba jest tu jeszcze jeden cukierek. Ojej, są nawet dwa. Austin, patrz!
What?
Dzięki, Sara. Częstuj się.
Huh?
Wow, to początek nowego challenge'u. Zobaczmy, co my tu mamy. Widzę, że nie jesteś zachwycona. Może się zamienimy.
Cool!
To świetny pomysł. A teraz sprawdźmy. Różowa Fanta to coś, co uwielbiam. Jestem pewna, że ma bardzo bogaty smak. Nie spiesz się, ja też chcę spróbować. Akurat mam tu kilka fajnych kubków. Wow, one są jadalne. Odjazd. W takim razie ja też naleję Fantę do kubka. To prawdziwy żelek. Ekstra.
Mami?
Widzę, że przypadło ci do gustu. Tak. I chciałabym kontynuować nasz pyszny lunch. Trzymaj dokładkę. To chyba strzelająca posypka. Zobaczmy, czy mam rację. Nasypię sobie jej prosto na język i popiję Fantą. To prawdziwa eksplozja smaków. Wow. Też muszę tego szybko spróbować. Austin, miałeś rację, to jest naprawdę fajne. Chyba jeszcze nie doszedł do siebie. Więc mogę zabrać jego przysmaki. Gdzie się podział mój kubek? Przepraszam, wyglądał tak pysznie, nie mogłam się powstrzymać. Sara, znowu sięgasz po moją porcję. Zacznij od swojej. Różowy tort, nieźle. Mam nadzieję, że mam taki sam, tylko w niebieskim kolorze.
Wow!
Spróbujmy tego szybko. Rozpływa się w ustach. Skoro tak, to dlaczego by nie zanurzyć w nim głowy? Kurczę, umazałeś mnie w lukrze.
Uważaj, zaraz się odegram. Wygląda na to, że sprawy przybierają poważny obrót. A masz, Sara! To jest wojna. Proponuję się poddać. I tak jestem najlepszy. Nie ma mowy. Wygląda na to, że nasze siły są równe. Chyba masz rację. Oboje nie jesteśmy w najlepszej sytuacji. Dobrze, że ten lukier jest przynajmniej smaczny. Dlaczego się śmiejesz? Bo wyglądamy jak dwa klauny. Tym razem ty zaczynasz. Dobra. Wow, to czupa czupsy.
Wow!
Ja też takie chcę. Sara, zawiesiłaś się? Chyba coś jest z tobą nie tak. Dobra, nie mam na to czasu. Muszę spróbować lizaków.
Mm.
Mam nadzieję, że mi też się poszczęści. Granat? Jak to się je? Nie tak łatwo go ugryźć. Austin nie ma tego problemu.
Mm.
Gdzie on mieści te wszystkie lizaki? Chyba znam sposób na wyjście z tej sytuacji. Będę potrzebowała tego ostrego noża. A masz, niesforny granacie! O, Sara, co ty robisz? Eliminuję przyczynę mojego rozdrażnienia. Mówiłam ci, że sobie poradzę. Teraz mogę jeść w spokoju. A tak w ogóle to jest pyszne.
Mm.
Pomocy! Ogromny czupa czups utknął mi w buzi. Spokojnie, zaraz go wyciągnę. Uff, to nie jest takie proste. Mam go! Jak w ogóle udało ci się to wcisnąć do ust?
Huh?
Chcesz się przytulić do swojej wybawicielki? Nie, chcę po prostu zabrać swojego lizaka. Jesteś taki niewdzięczny. Proponuję, żebyśmy razem sprawdzili, co mamy. Raz, dwa, trzy i już! Pączek z niebieskim lukrem, jaki uroczy! Nie wiem, z czego się tak cieszysz. Te pączki są takie małe. Lepsze to niż nic. No to prawda. Bardzo smaczne.
Zgadzam się. Chcę dokładkę i mam pomysł, jak ją zdobyć. Gdzie jest moja pompka? O, tutaj. Teraz powiększymy tego pączka do odpowiednich rozmiarów. Co ty robisz, Austin? Niedługo się o tym przekonasz. Wow, to niewiarygodne. Udało się. Ten rozmiar podoba mi się o wiele bardziej. Smak nie ucierpiał. Austin, daj mi pompkę. Skorzystam z twojego lifehacka. Jeszcze dopompuję. Sara, obawiam się, że możesz przesadzić. Nie otwieraj tego! Jak dużo lukru! Ups, chyba coś poszło nie tak. Ale i tak jest pyszne.
Mm.
Sprawdźmy, kto zacznie. Dobra. Wygrałem, zaczynam.
Wow!
Oreo z niebieskim kremem, świetnie. Czy ja też mogę spróbować? Ty nie możesz jeść niebieskiego jedzenia.
Mm.
No dobra, to sprawdzę, co ja mam. Fu, tłuste mięso. Tylko dobry kucharz może je uratować. I znam takiego jednego.
What?
Mięso? No nieźle, spróbuję coś z nim zrobić. Wygląda jak chrupiące chipsy. Tak, jest o wiele lepiej. Wysyłam do degustacji.
Wow!
Co za przemiana. Takiego mięsa chętnie spróbuję. Wystarczy dodać troszkę przypraw. Sól i pieprz wystarczą. Dobra, zaczynam.
Aha.
Jest takie delikatne. Przygotował je prawdziwy masterchef.
Mami?
Moje ciastka i tak są zdecydowanie lepsze. Ktoś przyszedł. Austin, otwórz proszę. To jest moja szansa i nie zamierzam jej przegapić. Od tej pory te ciastka są moje. Austin miał rację, są pyszne. Dobra, zostawię jedno ciastko, ale włożę do niego niespodziankę. Ciekawe, co teraz powie na taki smak.
Jestem. Gdzie się podziało moje jedzenie? Niczego nie brałam, przysięgam. Nie wierzę ci, Sara. Dobra, skończę to, co zostało. Co za ohyda! To twoja sprawka.
Come on!
Chciałam tylko podkręcić smak Oreo. No kiedy zacznie się nasz challenge? Chyba właśnie teraz. Jakie fajne lizaki.
Huh?
Dlaczego mój talerz jest pusty? Może trzeba lepiej się przyjrzeć. Nie wiem, na co liczysz, biedaczko. Najpyszniejsze i tak trafi do mnie.
Mmm.
Lizak i czekolada to świetny początek. Patrząc na Emmę, łzy mi się cisną do oczu.
Mmm. Huh?
Ale to nic, zepsuje jej apetyt. Zobaczmy, jak posmakuje jej lizak z kartonu. Gotowe. Wygląda jak prawdziwy. Emmo, zobacz, co mam. Wow! Mój lizak jest malutki w porównaniu z twoim. Zamieńmy się. No nie wiem. Zapłacę ci. Dobra, sprzedam ci mojego lizaka. Raz, dwa, trzy, wymiana. Dzięki. Nie ma za co. Po co rozbijasz moje lizaki?
Oh no!
Ale frajda, tak będzie wygodniej jeść. Patrz i ucz się. Super, teraz można jeść łyżeczką.
Aha!
A ja zjem lizaka normalnie, w całości. Ojej, smakuje jak papier. Co to ma być? Nieprawdziwy! Zrobiłaś mnie w konia. Niespodzianka!
Huh?
Jaki wielki brokuł! A ja mam tylko jedną różyczkę. Halo? Natychmiast przywieźcie mi trochę złota. To pilne. Już jest. Świetnie. Posyp nim brokuły. Tak jest o wiele lepiej. A teraz zostaw złoto i idź stąd.
Okay.
Huh?
Złote brokuły są super. Cudownie. Smakuje wyśmienicie. Myślę, że z czekoladą będzie jeszcze lepsze. O tak! Nigdy bym nie pomyślała, że brokuły mogą być smaczne. Spróbuję swoją porcję. Może też będzie dobra, chociaż wątpię. Ej, Sara, weź moje złoto. Dzięki, Emmo. Jestem pewna, że doda smaku.
Huh?
Ale dlaczego nic się nie dzieje? No okej, spróbuję tak. Smakuje jak zwyczajny brokuł. Ale spójrz, twoje zęby zrobiły się złote. Torcik?
Huh?
Jak miło! Znowu miałaś szczęście. No dobra, truskawki też są okej. A jak się doda do nich czekoladę, to będzie super. Pycha. A ja chyba zacznę od tortu, a nie od truskawek. Boże, co to za krzyki? Dajcie mi coś smacznego! Nie chcę samych truskawek! Uspokój się, Sara, błagam cię. Masz, zjedz truskawkę w czekoladzie. Dzięki, smakuje mi. Nie rozumiem, skąd tu się wziął ten śliniak?
Huh?
Całe szczęście, że jest ci lepiej. Teraz mogę jeść w spokoju. Poleję tort czekoladą. Wygląda bombowo. Skoro tak bardzo ci się podoba, to może się w nim wykąpiesz.
Come on!
Ach, tak? No to masz. Zaraz ci pokażę. Doigrałaś się, teraz już nic mnie nie powstrzyma. Ani mnie. Ojej, burger! Twój wygląda żałośnie w porównaniu do mojego. A mi się podoba. Chociaż twój rzeczywiście jest imponujący. Ale nie szkodzi, przyzwyczaiłam się do czerpania radości z małych rzeczy. Chcę już próbować.
Aha.
Wow, jakie to piękne! Czas na degustację.
Wow.
Uwielbiam połączenie słonego i słodkiego.
Mm.
To było cudowne. Ej, ostrożnie, Sara! Dobra, tym razem ci wybaczam. Zwłaszcza, że teraz nie kłótnie mi w głowie. Jesteś taka miła, ale przestań już stroić swoje miny. Po prostu mi zazdrościsz. Oszaleję od tego zapachu. Czekolada idealnie komponuje się z moim złotym burgerem. Czas go w końcu spróbować. Ojej, jaki twardy! Moje zęby! W środku jest jakiś złoty łańcuch. Co za niemiłe zaskoczenie w tej sytuacji. Fuj, do śmieci z nim. Wow, złoty łańcuch, ekstra! Ale mam szczęście. Ogromny pączek pokryty diamentami, to lubię.
Wow.
To na pewno lepsze niż moje maleństwo. Ale myślę, że jak zwykle czekolada uratuje sytuację. Całkiem, całkiem. Co to? O nie, znowu brokuły. W środku jest pełno brokułów. Co za porażka. Nie masz dziś szczęścia. Mój pączek na pewno jest idealny. Te kryształki są takie słodkie. Myślę, że ciasto i polewa są równie dobre. Mogę o tym tylko pomarzyć. Zgadza się.
Huh?
Co to jest? Jakieś mikroskopijne cukierki? Na to wygląda. Myślę, że mój jest całkiem niezły, zwłaszcza jeśli poleję go czekoladą. Nie wiem, jak można się tym najeść. Ja wolę porządne posiłki. Dlatego posadzę cukierka w ziemi i podleję złotą kolą. Wow, udało się!
Wow.
Ale super! Prawdziwe złote jabłko. I jeszcze jedno. Jestem pod wrażeniem. Muszę ich natychmiast spróbować. Ojej, jakie pyszne!
Mm.
Ostrożnie, Emma! Nie rzucaj we mnie ogryzkami. Chociaż mogą mi się przydać.
Aha.
Zaraz wyhoduję własne drzewko. A dla lepszego efektu podleję wszystko czekoladą.
Wow.
To działa!
Huh?
Gdzie jesteś, Sara? Pomocy! Mam lęk wysokości! Postaram się coś zrobić. Aj, to boli! Ojej, KitKat! Na tym drzewie rosną słodycze. Jak tu dużo wszystkiego, bomba! Przestań, Emma! O, cześć, Sara! Prosiłam cię o pomoc, a nie żebyś mnie zabiła. Sorki, trochę mnie poniosło. Masz, to polepszy ci nastrój.